Walczyli o życie Kamila. Jak podała prokuratura, odnosząc się do ewentualnej odpowiedzialności karnej lekarzy, pracowników MOPS-ów i nauczycieli, prokurator prowadzący śledztwo zauważył, że osoby te nie są funkcjonariuszami publicznymi w rozumieniu artykułu dwieście trzydzieści jeden par jeden K K i wobec braku odpowiednich przepisów konieczne było umorzenie śledztwa. Prokuratura podkreśliła, że kluczowe we wcześniejszym niewykryciu przemocy w rodzinie była postawa Magdaleny B., która ukrywała przemocowe zachowania męża. Zdaniem śledczych kobieta celowo ukrywała patologiczne działania Dawida B. i kontaktowała się opieką społeczną jedynie w celu uzyskania pomocy rzeczowej i finansowej. W głównym śledztwie ojczym chłopca Dawid B. jest podejrzany o zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem ośmiolatka, znęcanie się nad pozostałymi dziećmi i molestowanie seksualne kilkuletniej dziewczynki. Jego żona odpowie za znęcanie się nad dwójką synów i o udzielenie pomocy Dawidowi B. w przestępstwie poprzez niepodjęcie żadnych działań chroniących dzieci, do których była zobowiązana. Ośmioletni Kamil zmarł ósmego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Górnośląskim Centrum Zdrowia Dziecka, po trzydziestu pięciu dniach walki o życie. Sprawa maltretowania chłopca wyszła na jaw po zgłoszeniu złożonym przez biologicznego ojca dziecka trzeciego kwietnia bieżącego roku interweniowała policja. Dziecko z ciężkimi obrażeniami przetransportowano do szpitala śmigłowcem. Ze śledztwa wynika, że Dawid B. przez kilka lat maltretował chłopca. Przed śmiercią dziecka miał polewać go wrzątkiem i położyć na rozgrzanym piecu węglowym. W ten sposób spowodował ciężkie obrażenia ciała, oparzenia głowy, klatki piersiowej i kończyn.